Siema, z tej strony Uran i zapraszam Was na opening w Clash Royale. Tak jak chcieliście, dzisiaj e, nagrywam dla Was, yy, tak jak powiedziałem już na początku, opening Clash Royale. Yy, postanowiłem podzielić to na dwie części, ponieważ będą to dwie spore części. Jedna to będzie odbiór aż sześćdziesięciu czterech nagród, które pojawiły się po update'cie i jeszcze ich nie otworzyłem. Poczekałem właśnie, żeby na jakąś taką okazję, powiedzmy właśnie, żeby, żeby to nagrać. I przez ten czas nazbierało mi się sporo skrzynek, naprawdę. Mam dwie złote, srebrna, która się pewnie zamieni na złotą do, do czasu kolejnego nagrywania. Będą dwa magikale, jeden tutaj z wyzwań, drugi ten zwykły. Crown Chest. Tutaj już mam tyle tych za- zadań, że będzie też kolejna skrzynka złota. A na początek możemy sobie otworzyć taką zwykłą skrzyneczkę, bo wtedy odblokuje nam się możliwość zrobienia kolejnego zadania. Już wam pokazuję. O. A nie, to jest win dziesięć razy. Dobra, to zrobię wina sobie dziesięć razy poza tymi, poza nagrywaniem. Ale w każdym razie tu będą aż trzy rzeczy do odebrania i będzie kolejny Magical Chest, więc fajnie. A dzisiaj odbierzemy sobie te oto nagrody. Ich też jest mega sporo i tu będą nie tylko karty, ale też będą, no właśnie, wybory, wybory. No dobra, no to myślę, że z tych dwóch rzeczy beczka. Dalej tak. Yy, szkieletki. Będzie sporo rzeczy do odbierania, właśnie skrzynki też będą zwykłe. Będą też legendy, emotki, gemy, kasa, no będzie sporo rzeczy, naprawdę sporo. Więc mam nadzieję, że coś fajnego sobie dropniemy dzisiaj. No tutaj to Walkiria. Tamtym grobem nigdy nie gram. Kasa, zawsze się przyda. Ym, tutaj no bym wziął... Chyba wiedźmę. Wiedźmą częściej mi się zdarza grać niż tamtym. Barbariansy. Ostatnio zostały buffa, że ich jest piątka, więc też spoko. I kolejna złota skrzynka. Kasa. Miniony się przydadzą, już mam prawie na maksymalnym levelu. Tylko brakuje kasy. Kasa, kasa, kasa. Kasa by się przydała, jak najwięcej kasy. Yy, tutaj, no w sumie Battle Rama sobie weźmiemy. O, a propos kasy, jak najbardziej. Każda ilość pieniędzy się przyda. Tutaj, no nie no, golem oczywiście, że golem. O, gemy oczywiście, jak najbardziej. Za darmo gemy. O, pierwszy giant. Może, o, tysiąc kasy, dobra, to lubię. Flying Machine za bardzo, to też nie, Mortar. Elixir Collector, mm, takie se, tutaj. No wziąłbym miniony, bo jest mam, ale nie potrzebuję, bo i tak mam prawie full, więc weźmiemy sobie oczywiście Zapa. Kolejna złota skrzynka, to kolejna kasa na pewno, tak. Strzały. No nic ciekawego, aczkolwiek Trzęsienie Ziemi też jest w miarę nową kartą, więc spoko, warto to mieć. Mam wszystkie karty, jakie są w grze dostępne, więc powiedzmy, że to jest taki mini plus jakby akurat właśnie, więc nie, nie muszę już czekać na żadną kartę jakąś konkretną. Tylko z wszystkich kart się cieszę, no wiadomo, legendy są najfajniejsze, ale no...
Tutaj chyba wezmę... A, wezmę Pekkę, no. Dobra. Tutaj zdecydowanie wezmę Fire Spiritsy. I pierwszy Magical. Pierwszy chyba, co nie? Tak. tysiąc kasy prawie. Mhm, to nic ciekawego na razie. Pacy, dawaj mi te. Valkyria i fioletowe. Pekka, no nie. To nie celuję za bardzo. Wziąłbym Wizarda, ale nie potrzebuję, bo i tak mam prawie go na full. Więc weźmiemy sobie piecyk, tysiąc kasy, jak najbardziej, biorę, biorę. E, Tornado czy Poison? Chyba Poison, taka bardziej, nie wiem, karta bardziej w mecie mi się wydaje. Tutaj weźmiemy sobie chyba moździerz. Kolejna złota skrzynka. Oraz skalę. O, Goblin Cage, tak, dobrze? To się, dobrze to nazwałem? Chyba tak, no to jest najnowsza karta aktualnie, więc ją też już, ja mam ją już wcześniej, ale teraz mamy jeszcze kolejną kartę, więc przyda się. Tu weźmiemy sobie Flying Machine. Coraz więcej kasy, dobrze. Zobaczę, zobacz, ile mam już kasy? osiemnaście koła prawie, siedemnaście i pół. No tu oczywiście balon, bo go zbieram na maksymalny poziom, więc oczywiście jak najbardziej balon. Gold, jak najbardziej. O, i pierwszy magi-, to nie jest magika, to jest legend-, Legendary Chest. Przypominam też, że mamy klub w... O dobra, najpierw zobaczmy, co tu poleciało. Mega Knight. W sumie nie jest źle, bo dużo osób się, chce się na niego wymieniać, więc na pewno się przyda. Więc jak najbardziej z chęcią przyjmę. Dobra. Przypominam, że niedawno był otworzony nowy Discord, znaczy nowy Discord, mój oficjalny Discord YouTube'owy, więc tam wszystkich zapraszam. Link będzie na pewno w opisie do zaproszenia. Zapraszam Was również na streamy, do zostawienia łapeczki w górę pod tym filmem, do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić streamów. I ogólnie wiecie, co robić. Wszystko łapkujcie, subskrybujcie, to będzie na pewno przyłożycie się do rozwoju kanału jak najbardziej. Dobra, tu sobie weźmiemy to. Heala nie, nie użyłam w ogóle. I pierwsza emotka. Mogę zobaczyć, jak on się śmieje? Nie mogę. A, tak. On, aha, to, to, to jest ten z konfetti. Fajnie, spoko. Zaraz, zaraz go sobie dołożę do deku. Albo w sumie wiecie, już go dołożę do deku. Yy, o, new. No, fajnie, przyda się na pewno, dobra. Lecimy dalej z tymi nagrodami. Tutaj weźmiemy sobie Ice Spirita. Wesołego koleżkę. I co to jest? A, to jest dwadzieścia tych fioletowych, co nie? Klon do kitu, Poison troszkę lepiej. Counter. Mm, no niech będzie. I Cannon Cart, ok. Wiecie co, troszkę ciszę grę, bo boję się, że będzie za głośno, jak są cały czas te skrzynki otwierane. Dobra. Stąd weźmiemy sobie, no, gobli-, e, golema, chciałem powiedzieć goblina. Dwa koła golda, nice, nice, jak najbardziej. Stąd, no, pana Bowlera. Wziąłbym Goblin Gang, ale nie potrzebuję, dobra, weźmy ten Goblin Gang, w sumie tamtego drugiego już nie potrzebuję jeszcze bardziej. Bo Goblin Gang też mam na prawie maksymalnym poziomie, więc... Dobra. No jedyny plus tego jest taki, że pozbieramy sobie sporo kasy, więc będzie na jakieś ulepszanie.
Stąd, no tego Dart Goblina oczywiście. O, dwa koła kasy, to lubię. Ile już mam? dwadzieścia trzy i pół tysiąca, nice, nice. Dobra, o. Gemsy jak najbardziej, przydadzą na jakieś nowe emotki albo na jakieś turnieje dla widzów, zobaczymy. Dobra, duża skrzyneczka, dużo kasy, nice, to lubię. Pamiętajcie, że jeśli, jeśli chcielibyście zobaczyć jakiś e, opening albo coś, no nie wiem, coś co byście konkretnego, co byście chcieli zobaczyć, to piszcie wszystko w komentarzach, ja wam z chęcią przypnę serduszka do komentarza. Wystarczy zostawić łapeczkę w górę, jakiś komentarz i ja wam e, przypinam serduszko wtedy. Dobra. Uuu, to jest ten, e, piorunowa skrzynka, co nie? Tak. Pacy. Mirror. Dobra, i na pewno tak, na pewno sobie przerzucę Mirror, bo nie potrzebuję totalnie. Rage. Mm, też nie. Goblin Giant, dobra, to już bardziej. I tu przerzucę, przerzucę sobie jeszcze, albo nie, dobra, tego Goblin Gianta. Klon, dobra, klon jest do kitu. Pekka, no, jeszcze, o dobra, ostatni strzał. Dark Prince, dobra, chyba w sumie najlepsza karta z tych, co tam miałem, więc niech będzie. E, podobają mi się te Hoxy, one są fajne. I tam chyba jest czwórka albo piątka nawet. Gold, oczywiście. No, tutaj to bez wątpienia Rage. Tesla, przyda się, ciekawa karta. Tutaj, kolejny Magical, nice. Dużo tych skrzynek bardzo dobrych, więc fajnie. Otwieramy sobie w końcu, w końcu odbiorę te nagrody. No niestety, że bez żadnej legendy na razie. W sensie, no było, była legenda z legendarnej skrzynki, ale nie było legendy ze zwykłej skrzynki żadnej. Zapisy, okej. Dwa i pół koła, nice. Yy, dobra, stąd sobie weźmiemy chyba tą nową kartę, bo klona nie używam. pięćdziesiąt zwykłych kart, Tesla się wylosowała, nice. Prawie już trzy koła golda, dobra, biorę oczywiście. pięćdziesiąt jakichś kart, Royal Hoxy, o super. O, i kolejna emotka. Taki duszek, co sobie klaszcze, bardzo fajnie. To jest chyba Royal Ghost, chyba on się nazywa? Chyba tak. Stone Executioner. Trzy koła rów-, już równiutko biorę, jak najbardziej. I to jest, kurde, to jest chyba ta skrzynka tego. Yy, najlepsza skrzynka w ogóle z gry, ta, ta, ta co kosztuje chyba, nie wiem, dwa i pół tysiąca chyba gemów. cztery dwieście koła kasy, dobra, stąd biorę yy, Golema, stąd wezmę Barbariansy oczywiście. Yy, stąd wezmę, no tą Royal, Royal Recruitów. Valkyrię. Mm, dobra, rakietkę. Będzie legenda, nice, dobra, super. Chyba, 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 chyba zawsze to nie jest legenda, ale no. Chociaż nie jestem pewien, więc to jest moja pierwsza skrzynka z tej gry otwierana, więc... W sensie ten rodzaj skrzynki pierwszy raz otwierany. No i oczywiście biorę bandytkę, mam ją w deku, więc super się trafiło, mega fajnie. Mega kozak skrzynka. Dobra, i to by było na tyle. Na razie więcej nagród nie mam. Więcej nagród oczywiście jest wyżej. Jak będziemy sobie wbijali, to będziemy je z czasem otwierać. I dobra, to by było na tyle. Zobaczmy, co tu jeszcze, mi, co tu jeszcze mam. No to jest ten duszek, co klaszcze. czterdzieści dwa koła kasy, ne-, mega nieźle. Zapraszam was do klanu, Zakon Świtu, to jest mój klan. Jeśli ktoś byłby chętny, to z chęcią przyjmujemy oczywiście wszystkich, którzy spełniają warunki klanu oczywiście.
E, Zapraszam Was również na streamy codziennie, znaczy prawie codziennie około dziewiętnastej trzydzieści do dwudziestej, coś mniej więcej w tych rejonach. I jeśli Wam się podobało i chcielibyście więcej takich e, filmów z jakichś gier, to piszcie swoje propozycje w komentarzach oraz zostawcie łapeczkę i suba. Dzięki wielkie, trzymajcie się, yo!